Siema Bitek, siema. Słychać mnie dobrze? Muzyka, wszystko jest dobrze? No bo zaraz będziemy sobie zaczynać. Napisz mi, czy wszystko jest dobrze. I będzie elegancko. Możesz zostawić łapeczkę w górę pod tym streamem. No jak wszystko jest dobrze, to elegancko. Zostaw jeszcze łapeczkę pod tym streamem i będzie gites. O, jak tam dzisiaj u ciebie? Dzionek minął. Jak tam minął dzionek dzisiaj u ciebie? Wszystko było gites? Tun, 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 tun. Pam, param, pam, pam. Dobra, lecimy. Jazda! Ulala, ulala. Jazda, jedziemy. Ogólnie jesteśmy prawie spóźnieni, Bartek. Cześć to? Spóźnieni prawie jesteśmy. Tylko dlatego, że ten. Jakby poszliśmy spać, nie? Możesz też